Liczba 2 pierwiastki z 18 odjąć pierwiastek z 32 jest równa. I tutaj oczywiście nie wykonujemy od razu odejmowania, tylko wyciągamy, ile się da spod pierwiastka. 18 rozbija nam się na 2, podzielone na 2 to jest 9, 9 się dzieli na 3, daje nam 3, a 3 to już na 3 i 1. W związku z tym mamy 3 pierwiastki z 2 i to samo robię z 32. 32 na 2 to jest 16, 16 na 2 to jest 8, na 2 4, na 2 2, 2 i 1. Wyciągamy jedną dwójkę, drugą dwójkę, 2 razy 2 i pod pierwiastkiem zostaje nam jedna dwójka, czyli mamy 4 pierwiastki z 2. Teraz zamiast pierwiastka z 18 piszę 2 razy 3 pierwiastki z 2, odjąć 4 pierwiastki z 2. Oczywiście najpierw mnożenie, 2 razy 3 jest 6, pierwiastek z 2 przepisuję, odjąć 4 pierwiastki z 2, daje nam to 2 pierwiastki z 2, ale oczywiście takiej odpowiedzi nie zobaczymy. Wtedy trzeba pamiętać, że 2 jest do potęgi pierwszej, tutaj jest niepisany znak mnożenia, a 2 pod pierwiastkiem to jest potęga 1 druga. Przy mnożeniu potęgi się do siebie dodają, więc mamy 2 do potęgi 1 i 1 druga. Patrząc po odpowiedziach jeszcze musimy to zamienić na ułamek niewłaściwy, więc mamy 2 do potęgi 3 drugie i to jest nasza odpowiedź D.